To są fakty po południu w T V N dwadzieścia cztery. Małgorzata Kukuła. Dzień dobry. Zobaczmy najważniejsze wydarzenia dnia. Żona premiera Mateusza Morawieckiego na obrocie ziemi zarobiła ponad czternaście milionów złotych. Kupiła od kościoła dwie działki po zaniżonej cenie za siedemset tysięcy złotych. Sprzedała za prawie piętnaście milionów. Do takich informacji dotarli dziennikarze T V N dwadzieścia cztery Tomasz Mildyn i T V N dwadzieścia cztery kropka P L Grzegorz Łakomski. Premier twierdzi, że wszystkie transakcje odbyły się po cenie rynkowej. Dziennikarze, znając akt notarialny, pokazują, że jest inaczej. A mówimy tylko o żonie premiera, bo formalnie państwo morawieccy mają rozdzielność majątkową, a mimo że powstała ustawa nakazująca rodzinom polityków ujawnienie majątku, to Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej uznał, że nie muszą tego robić. Ewa Koziak.
Będziemy, tak, będziemy o tym przygotować relację Macieja Knapika. Nie, przepraszam, nie Macieja Knapika, nie, nie.
Janowicz był w Faktach po południu.
Zapraszam na dziewiętnastą.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia o dziewiętnastej na antenie T V N.
Do zobaczenia.
U nas kolejny temat. Teraz liderka francuskiego Zjednoczenia Narodowego Marine Le Pen o Ukrainie mówi, że należy ona do sfery wpływów Rosji i nie należy tego naruszać. A powiedziała to w wywiadzie dla Rzeczpospolitej przy okazji spotkania w Warszawie między innymi z Jarosławem Kaczyńskim i premierem Mateuszem Morawieckim. A słowa te padły w sytuacji, gdy rośnie presja ze strony Rosji na Ukrainę, o czym premier Mateusz Morawiecki rozmawiał z liderami europejskich państw podczas niedawnego dyplomatycznego tournée po Europie. Dziś premier pytany o słowa Le Pen tłumaczy, że ona jest z zachodniej Europy i może nie do końca rozumie specyfikę wschodu. Maria Bilińska. I kolejny temat w Faktach po południu. Migranci stają w obliczu nienawiści, która nazywa się drut kolczasty. To słowa Franciszka, który prosi i apeluje, by migrantów traktować po chrześcijańsku, jak braci i siostry. Papież w czasie pielgrzymki na Cypr i do Grecji mówił, że stawianie murów i rozciąganie drutów kolczastych to nie jest rozwiązanie. I dodał, boją się was ci, którzy nie widzieli waszych oczu. Dziś na polsko-białoruskim pograniczu premier Mateusz Morawiecki ogłaszał rozbudowywanie zapór na granicy, bo jego zdaniem szczelna granica to suwerenne państwo. Przemysław Kaleta. A z nami jest Marcin Majewski, Kanal Plus Sport.
Mojej młodszej córce by się bardzo podobała ta, ta akcja. Dobry wieczór, witam serdecznie. Tak, namawiam.
Nie będzie o pieskach, nie będzie o piłkarzach.
Ale będzie o świąt po, nie, po tej właśnie decyzji. O, co, że
Wiele niewiadomych w różnych dyscyplinach sportowych.
tak jest. Ale to właśnie o to też jest fajne, tak?
O to chodzi.
Tak.
Analizy sportowe od Marcina Majewskiego. Marcin, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję za wspólne fakty po południu dzisiaj. Do zobaczenia już za chwilę na naszej antenie. Program Tak jest.